Bardzo dziękuję, panie marszałku, za to przywitanie. Bardzo dziękuję też za tą sposobność, że dzisiaj tutaj w Parku Śląskim, w tej części, która stanowi Muzeum Etnograficzne Ziemi Śląskiej, mogę rzeczywiście powiedzieć dziękuję za to, że powierzyliście mi ten patronat nad obchodami rocznicy, setnej rocznicy pierwszego Powstania Śląskiego, ale przecież ten rok 2019 z woli Sejmu jest rokiem wyjątkowym, bo jest właśnie rokiem Powstań Śląskich. I chciałbym, żeby było to wydarzenie o wymiarze symbolicznym, że dziś właśnie tutaj razem z panem marszałkiem i panem wojewodą zasadziliśmy ten dąb pamięci powstań śląskich, powstańców śląskich, tych wszystkich synów śląskiej ziemi i córek, którzy wtedy gotowi byli oddać swoje życie, a wielu z nich oddało swoje życie za to, żeby tutaj na powrót była Polska. To było niezwykle ważne wydarzenie w naszej historii. Ogromnie mi zależy na tym, żebyśmy przypominali o nim, a przede wszystkim uczcili je w sposób niezwykle godny. I dlatego od razu na wstępie powiem, że podjęliśmy decyzję z panem ministrem Obrony Narodowej Mariuszem Błaszczakiem i z panem premierem Mateuszem Morawieckim, że w tym roku wyjątkowo właśnie ze względu na to, że jest to rok Powstań Śląskich, właśnie także i ze względu na zbieżność dat, 15 sierpnia masakra mysłowicka, 16 sierpnia 1919 roku wybuch pierwszego Powstania Śląskiego, że w tym roku Święto Wojska Polskiego będzie obchodzone właśnie tutaj, na Górnym Śląsku, będzie obchodzone w Katowicach i to tutaj właśnie będzie wielka defilada. Tu właśnie będzie wielka defilada, która, jak wiecie Państwo, od kilku lat odbywa się regularnie co roku w Warszawie, gdzie czcimy Święto Wojska Polskiego i rocznicę wielkiego zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej. W tym roku, ze względu na to niezwykle doniosłe wydarzenie, niezwykłą doniosłość tamtego wydarzenia sprzed 100 lat dla naszej historii, dla odbudowy znów po 123 latach zaborów wolnej, suwerennej, niepodległej Polski, dzięki właśnie tamtej odwadze, determinacji Ślązaków, ludzi tej ziemi, którzy krwawili się w XIX, w XX, w XXI roku w trzech powstaniach śląskich po to, żeby tutaj na Górnym Śląsku mogła być Polska, że właśnie w ramach dziękczynienia za to, upamiętnienia, oddania tego wielkiego hołdu, zarówno przez nas, wszystkich obywateli, jak i przede wszystkim także i przez polskich żołnierzy.
To wyjątkowe doroczne wydarzenie będzie miało miejsce właśnie tutaj na Górnym Śląsku. W tej chwili pan minister Mariusz Błaszczak, z którym dosłownie przed momentem rozmawiałem, powiedział mi, że jest na etapie szczegółowego już planowania trasy, na której ta defilada będzie miała miejsce i z całego serca chcę wszystkich na te piękne sierpniowe wydarzenia 15 sierpnia tutaj na Górnym Śląsku zaprosić. Mam nadzieję, że będzie co zobaczyć. Mam nadzieję, że będziemy razem oddawali hołd, ale przede wszystkim czcili, a także i radowali się tamtym wielkim zwycięstwem, bo te powstania śląskie, zarówno drugie, jak i trzecie, jak wiemy, były powstaniami zwycięskimi, ale i to pierwsze z tamtego sierpnia 1919 roku, 100 lat temu, miało swoją ogromną doniosłość, bo dzięki niemu sprawa Śląska i sprawa polskości Śląska ożyła. I to właśnie dzięki tamtemu zrywowi powstańczemu, choć trwał niedługo, bo trwał przecież tylko 10 dni. 26 sierpnia już powstanie było stłumione. Świat się dowiedział o tym, że ludzie na Śląsku są Polakami i chcą, żeby tutaj była Polska. To niezwykły dar, jaki Ślązacy dali Rzeczypospolitej, tamtej odradzającej się, wracającej na powrót na mapę Europy i świata. Cieszę się ogromnie z tego, że teraz w tym czasie tych ostatnich lat możemy tutaj na Śląsku tworzyć wiele ważnych wydarzeń, tak jak choćby i zeszłoroczna konferencja COP24 w grudniu tutaj w Katowicach. Wydarzenie o charakterze ogólnoświatowym, wydarzenie, na które przybyli ludzie dosłownie z całego świata, bo przecież to Organizacja Narodów Zjednoczonych i mogli zobaczyć. Mogli zobaczyć Śląsk, mogli zobaczyć Katowice, mogli zobaczyć tą ziemię, ziemię polskiego przemysłu, ziemię, gdzie żyją ludzie ciężkiej pracy, do ciężkiej pracy przyzwyczajeni, ludzie wielkiej odwagi, ale zarazem także ludzie zawsze niezmiennie oddani Polsce. Jakie by koleje losu Rzeczypospolitej nie były, tutaj zawsze stawano za Polską. Wtedy w powstaniach po to, żeby tutaj wróciła. Potem, kiedy Polacy walczyli tutaj, żeby Polskę utrzymać w czasie, gdy wybuchła druga wojna światowa, niestety, jak wszyscy wiemy, nie udało się. Potem w konspiracji, ale potem także, żeby tą wolną, suwerenną i niepodległą Polskę odzyskać. Górnicy, którzy strajkowali w kopalniach, hutnicy, którzy w hutach organizowali akcje protestacyjne za wolną Polską, za godną pracą, za godną płacą, za zachowaniem ich godności w szerokim tego słowa znaczeniu. To tutaj właśnie było to niezwykłe jądro siły i walki solidarności. To jeżeli wskazujemy, to mówimy Gdańsk, mówimy Katowice, mówimy Śląsk, to tutaj była ta moc. Ta moc właśnie solidarności i to tutaj ludzie oddawali życie pod kopalnią Wujek po to, by Polska na powrót mogła być wolna, po to, żeby odzyskać w pełni niepodległą i suwerenną ojczyznę. Nie można zapominać o tamtej krwi, bo ona nam wolną i suwerenną i niepodległą Polskę przyniosła.
Wkrótce potem, patrząc na dzieje historii, przecież zaledwie kilka lat, 8 lat później, wybory nie w pełni wolne, ale przede wszystkim wielki pokaz Polaków tego, że chcą ku wolności, że nie chcą komunizmu, że nie chcą tutaj sowieckiej strefy wpływów, że chcą tu wolnego, suwerennego, niepodległego państwa, w którym będą mogli budować swoją przyszłość, prawdziwą demokrację, w której oni będą rządzili i oni będą decydowali o sprawach ojczyzny, a nie ktokolwiek z zewnątrz będzie za nich decydował. To było wielkie pragnienie, które udało się zrealizować także właśnie dzięki bohaterstwu i trudowi ludzi tej ziemi. To są zasługi Śląska dla Polski, o których Polakom, Polsce nigdy nie wolno zapomnieć, bo poza ciężką pracą tu jest wielki, silny rytm polskości i ta ziemia zawsze do wolnej Polski dążyła. Albo i o nią walczyła wtedy, kiedy to było potrzebne. Dzisiaj patrzymy na ten zmieniający się Śląsk. Byłem niezwykle dumny wtedy w czasie konferencji COP24, kiedy mogłem zapraszać i otwierać tą wielką konferencję w waszym wspaniałym centrum konferencyjnym w Katowicach, tak niezwykle nowoczesnym, o tak pięknej architekturze, że konkuruje w najlepszych konkursach architektonicznych na świecie. Że mogłem pokazać gościom z zagranicy waszą piękną salę koncertową Nospry i mogli się tam rozkoszować brzmieniem muzyki tak niezwykle wspaniale słyszalnej w tym wspaniałym światowej klasy obiekcie. To jest wielka duma, tak jak i wiele innych dzisiaj nowoczesnych, pięknych miejsc tutaj na Górnym Śląsku. Mówię o tym z pełną świadomością, bo przyjeżdżam przecież tutaj bardzo często także i do rezydencji, którą kiedyś Ślązacy zafundowali prezydentowi II Rzeczypospolitej Ignacemu Mościckiemu po to, żeby prezydent tutaj bywał. Poprzez oddanie szacunku tej właśnie Rzeczypospolitej, która się odrodziła i rezydencja jest do dzisiaj, prezydenci kolejni z niej korzystają, organizując tam także ważne międzynarodowe wydarzenia, jak choćby spotkania państw Grupy Wyszehradzkiej. Szanowni Państwo, to jest właśnie dzisiejszy Śląsk. Piękny, który łączy swój etos ciężkiej pracy z nowoczesną gospodarką, z rozwijającym się tutaj biznesem, ale i zarazem z cały czas rozwijającą się turystyką, górami, Beskidem Śląskim i całym pięknem tej ziemi, którą tutaj w tym parku, w tym muzeum etnograficznym także tak pięknie widać. Te chaty, które tutaj widzimy, pamiętają czasy tamtych zrywów niepodległościowych, powstań śląskich. One przecież wszystkie są tak stare, że tamte wydarzenia widziały. Może chłopcy, którzy w nich mieszkali, także kiedyś szli do powstania, błogosławieni przez swoje matki razem z ojcami, którzy także nie wahali się sięgnąć po broń i walczyć o wolną Polskę. To jest wasza i nasza, wszystkich Polaków, wielka, wspaniała spuścizna i tak jak powiedziałem, wspaniały dar Ślązaków i Śląska dla Rzeczypospolitej. Wspaniały dar w postaci tego, że ta ziemia stała się właśnie dzięki tamtemu czynowi częścią odradzającego się państwa polskiego. Dzisiaj oczywiście o tym pamiętamy. Chciałbym, żebyśmy wszyscy, tak jak powiedziałem, czcili te niezwykłe wydarzenia, oddając hołd powstańcom, ale i wspominając to, co było radosne. Ten moment, kiedy polskie wojska wkroczyły tutaj, zajmując po trzecim powstaniu śląskim tą ziemię dla Polski, jednoznacznie ustanawiając tutaj w pełni polską administrację. Nie byłoby tego po nieudanym plebiscycie, gdyby nie właśnie tamto bohaterstwo, gdyby nie czyn zbrojny Ślązaków. Proszę Państwa, Polska dzisiaj się unowocześnia. Tak jak powiedziałem, unowocześnia się także i Śląsk. Mówimy dzisiaj wiele o czystym środowisku, rzeczach tak niezwykle ważnych, ale co chcę bardzo mocno podkreślić. Śląsk to także miejsce, gdzie skupione są niezwykle istotne dla naszego kraju zasoby surowcowe. Polska o tych zasobach surowcowych pamięta i chciałbym, żeby Polska z tych zasobów surowcowych mogła w pełni, ale i rozsądnie korzystać, pamiętając także o obowiązującej na wszystkich zasadzie zrównoważonego rozwoju, ale pamiętając także o tym, że tutaj na Śląsku tym, którzy tu żyją, mieszkają, pracują, trzeba zapewnić jak najlepsze, jak najczystsze środowisko naturalne, jak najczystsze powietrze. Przecież to tak ważne dzisiaj. Wszyscy chcemy żyć dłużej, planujemy wielką strategię walki z chorobami onkologicznymi. Chcemy, żeby ludzie w Polsce byli szczęśliwi, żeby żyło im się dostatnie, ale także chcemy, żeby żyli dłużej, żeby po prostu byli zdrowi. Ta dbałość o środowisko naturalne dzisiaj stanowić musi jeden z fundamentów absolutnych naszej polityki, ale ta polityka musi mieć charakter zrównoważony. Dlatego tak niezwykle ważne jest to, abyśmy w jak największym stopniu środki kierowali na badania naukowe zmierzające do tego, by zapewnić możliwość niskiej emisji, ale poprzez rozwój technologiczny, poprzez to, że będziemy mieli nowocześniejsze metody wykorzystania naszych zasobów naturalnych, tak aby w jak najmniejszym stopniu szkodzić środowisku naturalnemu i w jak największym stopniu zabezpieczyć zdrowie, życie człowieka i godną jego egzystencję. Żeby wyrównać, dlatego mówimy o tym programie Just Transition. Te zmiany muszą postępować, my będziemy je realizowali z wielką determinacją, ale chcę Państwa zapewnić, że będziemy je realizowali w sposób rozsądny, tak żeby zachowane zostały miejsca pracy, tak żeby zachowane zostały dobrze pojęte nowoczesne walory przemysłowe, tak żeby zachowane zostało także i naturalne środowisko i żeby podwyższała się jakość życia tutaj na tej ziemi, na Górnym Śląsku, tak niezwykle ważnym dla Rzeczypospolitej.
Proszę Państwa, chcę powiedzieć, będziemy nadal realizowali tą politykę, którą wytyczyliśmy przez ostatnie lata. To jest polityka, która oznacza dla mnie także realizację mojego programu wyborczego. Wsparcie dla rodzin, to co już zostało zrealizowane, czyli obniżenie wieku emerytalnego podwyższonego wbrew woli zdecydowanej większości naszego społeczeństwa i na szkodę mieszkańców Śląska. Odpowiedzialna polityka podatkowa, która prowadzi do tego, że nie pozwalamy nas okradać, bo to każdy z państwa był okradany wtedy, kiedy z Polski znikał VAT, który powinien trafić do budżetu. To właśnie dzięki temu możemy realizować ważne programy, takie jak program 500+, czy tak jak w tym roku wypłacona emerytom tak zwana trzynastka. To są elementy niezwykle ważne. Bez tego nie będziemy w stanie podwyższyć w miarę szybko poziomu życia w Polsce, a jest to konieczne. Dlatego, że takie jest oczekiwanie społeczeństwa. Ludzie chcą nowoczesnego rozwoju, ale nie chcą, żeby ten nowoczesny rozwój odbywał się wyłącznie ich kosztem. Ja chcę sprawiedliwego państwa, opartego na zasadzie społecznej gospodarki rynkowej, tak jak to jest zapisane w polskiej konstytucji. Ale żeby nie było tylko zapisane, żeby to nie było puste słowo, żeby społeczna gospodarka rynkowa w Polsce była realizowana naprawdę. Czym ona jest? Jest tym, co zbudowało potęgę bogatego dzisiaj Zachodu, a przede wszystkim bogatych Niemiec, naszego zachodniego sąsiada. To jest przede wszystkim sprawiedliwy podział dóbr. To oznacza między innymi sprawiedliwy podział podatków. Że te podatki, które są przez ludzi płacone, do ludzi wracają w postaci inwestycji i w postaci świadczeń, które są także kierowane dla rodziny. Myśmy podjęli decyzję o tym, że one będą skierowane przede wszystkim do rodziny. Dlaczego? Dlatego, że konstytucja mówi między innymi to, że państwo polskie w sposób szczególny i władze polskie wspierają i dbają o bezpieczeństwo rodziny. Także o to bezpieczeństwo socjalne. I to właśnie dlatego rodzina posiadająca dzieci otrzymuje program 500+ jako wyraz wsparcia, ale zarazem i wdzięczności ze strony państwa za to, że wychowuje dzieci, za to, że je ma i za to, że dzięki trudowi rodziców wzrastają przyszłe pokolenia, tak niezwykle ważne dla Rzeczypospolitej. Bo takie będą te nasze Rzeczypospolite, jak dobrze wiemy, jakie ich młodzieży chowanie i w jakich warunkach ta młodzież wzrasta. Żeby wzrastała bez kompleksów, żeby wzrastała tak, jak mogą wzrastać dzieci w zamożnych państwach na zachodzie Europy. To jest moje, mogę szerzej powiedzieć, nasze wielkie dążenie. I wierzę w to, proszę Państwa, że także dla Śląska tą właśnie politykę uda się do końca zrealizować. Tak, żebyśmy się stali państwem i społeczeństwem na poziomie zachodu Europy. Zawsze to mówię, nie tylko na poziomie mentalnym, tożsamościowym i kulturowym, bo to zawsze było i jest. Zawsze było od 1050 ponad lat, od kiedy jesteśmy elementem wielkiej wspólnoty chrześcijańskiej.
Odkąd Polska decyzją księcia Mieszka I przyjęła chrzest. Ale chciałbym, żebyśmy się stali również jej częścią pod względem politycznym, bo to się cały czas dzieje, kiedy doskonali się u nas demokracja, ale także i pod tym względem materialnym, tym zwykłym, tym może ktoś powie najbardziej przyziemnym, ale z drugiej strony jakże ważnym dla komfortu naszego codziennego życia i dla tego, żebyśmy się mogli zająć nie tylko sprawami egzystencjalnymi, ale także i tymi ponadegzystencjalnymi. Tymi, które znamionują państwa nowoczesne i państwa, które dobrze się rozwijają. Chciałbym, żeby taka właśnie była Polska. I na zakończenie chcę Państwu podziękować. Podziękować gorąco za gremialny udział w ostatnich wyborach do Parlamentu Europejskiego. Jestem Państwu za to ogromnie wdzięczny. Mówię to ostatnio na wszystkich moich spotkaniach, bo chciałbym, żeby to wybrzmiało i żeby usłyszeli to moi rodacy w całej Polsce i wszędzie tam, gdzie głosowano. To było niezwykle ważne, żebyśmy do tych wyborów poszli i pokazali nie tylko sobie, ale także innym, naszym partnerom w Unii Europejskiej, że traktujemy sprawę Unii Europejskiej i tej niezwykle ważnej instytucji, jaką jest Parlament Europejski, poważnie. Że rzeczywiście wybieramy tam naszą reprezentację, reprezentację, która ma silny mandat społeczny, bo ponad 45% Polaków wzięło udział w tych wyborach. Jestem za to ogromnie wdzięczny, bo to był naprawdę świetny wynik frekwencyjny. Wspaniały. To jest wynik na poziomie zwykłych wyborów w naszym kraju. Do tej pory w wyborach europejskich w Polsce tego nie było. Ta frekwencja była przeszło 2 razy wyższa niż to było do tej pory. Jestem za to ogromnie wdzięczny. To pokazuje, że stajemy się społeczeństwem coraz bardziej odpowiedzialnym, coraz bardziej rozumiejącym zasady demokracji, coraz bardziej umiejącym z tej demokracji korzystać. Bardzo, bardzo Państwu za to dziękuję. Proszę mi wierzyć, to daje ogromny komfort naszym przedstawicielom w Parlamencie Europejskim. Oni mogą tam chodzić z podniesioną głową, nieważne z której strony, z której opcji politycznej są. Otrzymali bardzo silny mandat i nikt im dzisiaj nie powie, przecież u was w Polsce to te wybory to w ogóle nie są popularne. Są popularne, bo poszło do nich tyle ludzi, ile do każdych innych normalnych wyborów w naszym kraju. Oczywiście ja apeluję, żeby jeszcze podwyższać frekwencję, żeby jeszcze więcej naszych obywateli z tego prawa wyborczego korzystało. Nie tylko w wyborach europejskich, ale we wszystkich wyborach. To bardzo ważne. Chciałbym, żeby ta frekwencja zbliżała się do absolutnych standardów silnych państw demokratycznych. 70%, daj Boże 80%, ale o to musimy się nadal starać. Proszę, żeby wszyscy o tą frekwencję apelowali i żeby tego wielkiego nie tylko przywileju i prawa obywatelskiego, ale w moim przekonaniu także i obowiązku, choć go nie sankcjonujemy w Polsce, ale obowiązku oddania swojego głosu w wyborach, wskazania swoich przedstawicieli, a tym samym pokazania swoich przekonań, tak? I tego, jakiej Polski chcemy, żebyśmy z tego korzystali. To taka moja ostatnia prośba i zachęta w tym roku Powstań Śląskich, w roku stulecia pierwszego Powstania Śląskiego. Jeszcze raz wszystkim Państwu serdecznie dziękuję. Dziękuję za to, że mogłem tutaj wspólnie z panem marszałkiem, panem wojewodą ten piękny dąb upamiętniający Powstania Śląskie zasadzić. Mam nadzieję, że będzie rósł wielki, bo ostatnio posadziliśmy z żoną 140 dębów, więc mam nadzieję, że... I podobno się zielenią, jak widziałem fotografię ostatnio w Borach Tucholskich, więc mam nadzieję, że i ten tutaj będzie pięknie rósł na wieczną pamiątkę tamtych niezwykłych wydarzeń. Jeszcze raz Państwu z całego serca dziękuję i zapraszam na te, mam nadzieję, wspaniałe obchody, które będziemy tutaj właśnie na Górnym Śląsku mieli 15, a potem 16 sierpnia i w ogóle w tych dniach sierpniowych tego 2019 roku. Dziękuję.